Dzisiaj zabieram Cię do jednego z ciekawszych miejsc we Wrocławiu, w którym znajdziesz masę darmowych atrakcji. Wszystko standardowo zaraz obok wrocławskiej Odry. Co to za miejsce? Podpowiedź, jest ono prosto z mostu. Znajdziecie tutaj przede wszystkim darmowy mini park linowy dla najmłodszych i nie tylko. Jest tutaj też darmowy dmuchaniec dla najmłodszych. Odbywa się tutaj też masa eventów w ciągu tygodnia i w weekendy. Zjecie tutaj też gofry dosłownie takie jak nad morzem. Są tutaj też wygodne loże z baldachimem. Zjecie tutaj też pyszną pizzę od Giro. Są tutaj też dwa boiska do siatki, które spokojnie wynajmiecie na godziny. A to wszystko w pięknych okolicach wrocławskiej Odry. To miejsce to beach bar prosto z mostu, który znajdziecie przy ulicy Pasterskiej jeden we Wrocławiu.